Niedługo na kraśnickie ulice wyjedzie nowy nabytek Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Jest to miejski autobus niskopodłogowy Solaris Urbino 9.
Pojazd wyprodukowano w 2001 roku. Jest jednym z 21 egzemplarzy, które powstały w tym czasie. Autobus posiada 21 miejsc siedzących i 58 stojących. Do MPK zgłaszane były sygnały, że jest zapotrzebowanie na większy autobus.
W godzinach zarówno porannych, jak tych wczesnopopołudniowych no są takie momenty, że do tych solinek naszych mniejszych pojazdów no nie bardzo da się wsiąść.
Jak informuje prezes MPK, zanim pojazd wyjedzie na ulicę naszego miasta, potrzeba około 10 dni roboczych.
W planie mam jeszcze wizytę w autoryzowanym serwisie celem sprawdzenia dokładności i pomiarów silnika i skrzyni biegów, a także dodatkowo przesterowanie tablic informacji pasażerskiej.
Dodatkowo w autobusie będzie montowany autokomputer podłogowy i GPS. Autobus jest już wyposażony w system monitorujący. W połowie roku ma być pomalowany na barwy kraśnickiego MPK. Koszt autobusu wyniósł 42 tysiące złotych. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że MPK nie planuje na razie podwyżek biletów.